Wkładanie gumki. Temat trudny, rzadko kiedy omawiany, a bardzo istotny. Jak poprawnie włożyć gumkę, żeby materiał był dobrze napięty? Sami widzicie, jak wyglądają nasze systemy. Idealnie napięty materiał, wszystko pięknie dopasowane. Jednak często dostajemy informacje od klientów, że niestety, ale chyba coś jest nie tak, bo ich ścianka nie wygląda tak dobrze. Są również momenty, kiedy spotykamy naszych klientów na eventach i zauważamy, że produkt, który powinien dbać o ich markę, wręcz ją psuje. Dlatego dziś mały adtip, jak poprawnie włożyć gumkę, żeby wszystko wyglądało jak należy. Najpierw system multiframe. Zobacz, jak to zrobić poprawnie. Zawiń gumkę do środka, aby po włożeniu w rowek była niewidoczna. Zacznij od narożników. Następnie wsuń gumkę w pozostałej części systemu. Teraz pora na standardowe kasetony. Keder w kasetonie jest szerszy aniżeli ten w multiframe'ie, natomiast procedura zakładania wydruku niczym się nie różni. Zawiń gumkę do środka, wsadź na początek w narożnikach, a potem w pozostałych fragmentach kasetonu. Po więcej śledź nasz kanał.